Cześć Wam wszystkim, cześć i czołem. Zbliża się następny weekend, mamy piątek. E, poniedziałek jedenastego listopada e, też wolne, a więc jest okazja gdzieś wyjechać. Może niedaleko, ale jest okazja. Pogoda ma być jutro w miarę słoneczna, może nie będzie to super piękna i ciepła, ciepły dzień, ale natomiast słoneczko będzie. A więc yy, jedziemy sobie albo do Kołobrzegu, albo do Mielna. No a oczywiście na kemping. Także zapraszam do oglądania. Standardowo już ostatnie przygotowania. Luśka już na swoim miejscu.
Pancia też przy garach.
Pancia już przy garach. Pakuje lodówkę. Pościel jeszcze mamy nieubraną. Ale generalnie ostatnie podrygi pakowania i ruszamy.
Walking down the street, in the sunshine state where dreams come with ease, palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored.
Zapomniałem Wam jeszcze dodać, że jedziemy ze znajomymi. E, oni również kamperem i również e, takim długim trzyosiowcem e, długości dziewięć metrów D M C pięć ton, czyli gabaryty, długość identyczna jej jak nasza. Dojechaliśmy na kemping.
Down the boulevard with the top down low. Music
Wypełniamy dane, znaczy pancia wypełnia dane tutaj.
in the night's embrace, lost in the moment, in this rhythmic chase, catching glances from strangers
Łukasz już jest. Idziesz, wypełniasz dane?
Dzień dobry, witam. E, Nie mamy pisadła żadnego.
Już ci, już ci daję. I idziemy do recepcji. Kazano stanąć z boku, wypełnić ten formularz i do recepcji iść. Także idziemy do recepcji zaraz. Słuchajcie, wjechaliśmy już na kemping w Kołobrzegu i <laughs> stoimy tak, bo inaczej nie można. Trzeba stanąć przodem do drogi. Nie można stanąć jeden tak, drugi tak, tylko trzeba stanąć przodem do drogi. Koniec i kropka. Tak szef, szef powiedział. Zgadza się?
Ale to nie, wi- nie wiadomo, czy to już jest koniec, bo szef jeszcze może przyjść zobaczyć i wprowadzić jakieś nowe poprawki.
<laughs> Tak, my stanęliśmy w Elkę, bo niby w Elkę tak można, ale no nie można stanąć jeden przodem, drugi tyłem, jeden przodem, tylko wszystko musi być przodem. Nie wiem, w razie W. Co to znaczy w razie W?
E, Powodzi. W razie powodzi.
Powodzi, powodzi, no tak, no tak, teraz jest temat.
Jak będzie sztorm, będzie duża fala.
A właśnie, tu może być sztorm, bo blisko morza jesteśmy, także żebyśmy zdążyli uciec. Także tak wygląda po początki pobytu na kempingu Baltic w Kołobrzegu.
Minęło trochę czasu. Już poprzyjeżdżali inni gości i niektórzy mają troszeczkę w czterech literach stają tak jak, tak jak chcą. Cześć w kolejnym dniu. Pogoda jest niezbyt, zapowiadało się jakieś słoneczko, e, przynajmniej jakiekolwiek słoneczko, w ogóle na razie nic nie ma, niby o trzynastej coś tam ma wyjść. Także może jak słoneczko wyjdzie, to coś tam polatamy dronem. A teraz e, pokażę Wam, e, przejadę się hulajnogą po kempingu Baltic e, w Kołobrzegu.
Tutaj mamy recepcję, która jest czynna tylko i wyłącznie chyba latem, bo teraz jest tylko i wyłącznie tutaj na wejściu. Tutaj się meldujemy, tutaj płacimy. Tutaj mamy parkingi, ładowarkę dwa pięćdziesiąt za kilowatogodzinę. Mamy ręczną pompkę do pompowania kół rowerowych i jakieś podstawowe klucze. Tam mamy toalety, tam mamy jakieś bistro. Tutaj mamy zrzut szarej wody, łącznie ze śmietnikami. I co najważniejsze na tym kempingu, tu generalnie dużymi kamperami nie wolno stawać, ponieważ ochroniarz nam powiedział, że robimy kolejny i tylko stajemy, tylko <laughs> stajemy prostopadle do drogi, nie, nie równolegle. Mimo to, że tutaj, ale on jest mniejszy i nie robi kolejn. Na te kampery miejsca są, zaraz Wam pokażę, na tak zwanym lotnisku. To zaraz tam do tego dojdziemy. Odnośnie tych parcel jeszcze, jeżeli chodzi, to niektóre parcele są bardzo malutkie. E, tutaj wjedziemy kamperem czy tam przyczepą. No tutaj tego, tego miejsca jest mało. Niektóre te parcele są naprawdę małe, ale no niektóre są dużo, dużo większe. Nie wiem, czy to jest e, cenowo jakoś e, rozdzielone, które są tańsze, które są droższe, to by trzeba było by, by na stronie internetowej kempingu mm, szukać. O, tutaj po drugiej stronie na przykład już są większe. Więc tu jest dwadzieścia B, dwadzieścia jeden B C. Tu z tej strony już mamy większe, ale tutaj te pierwsze sześć, pięć i tam do początku to takie kiepskie.
No to już są troszeczkę większe. No na przykład tutaj, dość, że malutki, to znaczy wąski, to i krótki. Nie wiem, czterometrowy, pięciometrowy. Tutaj tak samo. No zobaczcie tutaj, no tu jest długi, ale wąski. Tutaj już zupełnie wąski. Tutaj taki troszeczkę większy, dwadzieścia trzy B. dwadzieścia cztery B taki narożny. No a natomiast tutaj tak zwane boksy widzę. Boks ósmy, boks dziewiąty. No to tutaj w ogóle trawy nie ma, nie? Tutaj jesteśmy na tym, na tej kostce takiej ażurowej. Czyli boks dziewiąty, boks ósmy. No tutaj jest strasznie duży, tylko z dwóch stron mamy prześwit. No, tak to wygląda, jak stoi kamper. No jeszcze mógłby się trochę przesunąć w tamtą stronę, tak? No ale trawki nie ma. Nie wiem, czy komuś jest potrzebna trawka, czy nie. Mi na przykład tak. Tu jest dwudziesty piąty boks A B. No tu są duże, tamte są, tamte są malutkie takie te parcele, tu są duże, ale tak jak mówię, one są e, wszystko bez trawki. dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, no i po drugiej stronie dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Może Wam się przyda, jak będziecie chcieli, nie wiem, rezerwować. Tu chyba nawet rezerwacji też nie ma. Ale mówię, to wszystko bezpośrednio musicie dzwonić lub pytać. dwadzieścia dziewięć. Podejdę jeszcze tam z drugiej strony. Tam. I nagram Wam tam, jak tamte parcele wyglądają. Tu jest dwadzieścia siedem B. dwadzieścia osiem B. Tu są troszeczkę większe i troszeczkę szersze są. Ale mówię, to są takie... Yy, jedna jest większa, druga jest mniejsza. Tak jakby nie ma stałych wymiarów. Tu jest na przykład bardzo dużo.
trzydzieści osiem. Tutaj mamy taka dwadzieścia sześć B, dwadzieścia pięć B. Wiem, że kamera pewnie tego nie oddaje, jaki to jest duży, ale no to dwadzieścia pięć B wiadomo jest narożna, to jest większa, ale no ta to już taka nie za bardzo. Jeszcze tych parcel, na których są tutaj te przy drodze, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Z tyłu za, za tymi parcelami mamy drogę i mamy pociąg. Fakt faktem, że on jest rzadko jeździ ten pociąg, bo to jakaś taka regionalna jakaś kolejka. Natomiast jest przejazd kolejowy i po prostu ten pociąg, co przyjeżdża, to za, za cały czas generalnie przed tym przejazdem kolejowym trąbi. Oczywiście w nocy, w dzień to nam, nam nie, nie przeszkadza, ale co niektórym to może przeszkadzać w nocy. Każda parcela ma przyłącze prądu oczywiście, natomiast nie ma w ogóle żadnego yy, przyłącza wody i nie ma żadnej kanalizy. Na żadnej parceli nie ma. Nie widziałem, tylko można naładować wodę w punktach przy zlewni yy, szarej wody. Jest pobór czystej wody i tam za recepcją dalej też widziałem drugi, jakiś kran z wężem. Natomiast tutaj nie ma nigdzie wody ani kanalizy. No i te miejsca tutaj przy tej zlewni też bym nie polecał. Z tytułu, że no mówię, dzisiaj już wyjechało z dziesięć kamperów i od ósmej rano cały czas do tej zlewni tam cofają i silniki pracują. I jednak jest jakiś ruch tutaj. To jest tak zwane lotnisko. No tutaj też jest ta kostka z tymi dziurkami. Tutaj mamy wyjście dodatkowe. Każdy dostaje kluczyk w recepcji, żeby mógł sobie wychodzić wejściem tutaj jakby trochę tak z tyłu. Chyba bliżej do promenady.
Tu jest też W C chemiczna i toalety, ale o tej porze roku jest ona nieczynna. Stoją nasze kamperki, a tu mamy plac zabaw. Idąc dalej mamy toalety, bistro, zmywalnia. Tak wyglądają toalety. To chyba tyle odnośnie kempingu w Kołobrzegu. A teraz zobaczycie, jak wygląda z lotu ptaka. Pogoda może nie jest za ciekawa, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Lusia, co tam ci ciotka no kupiła? Luśka, pokaż się.
Czekaj, trzeba jej dać.
Rusz się.
Tam ci rzucę, tam na dwór idź. Szukaj.
Szukaj, szukaj.
Jakby po operacji była.
Jakby jej... Szukaj, szukaj, jej te. Szukaj reniferek.
Reniferek.
Zaraz się przyzwyczai.
Co tam ci ciotka kupiła, co?
Nie masz smaczka? To spadaj.
Mamy nadzieję tylko, że dużo kiełbasy macie, nie?
O Jezu!
Dobra, to nie idziemy na tą pizzę. <laughs> Woźny otworzył. Dziękujemy.
Patrz, patrz go.
Ale pewnie. Szefowa nas pozdrawiam.
Wszyscy pilnie czytają książki.
Mozzarella, wszystkie z tym.
Jak tam ceny umiarkowane, czy wysokie, czy niskie?
Marudzisz.
A no to nie mówisz, no.
Taką samą masz? Taką samą masz?
Tą samą mam.
O, to są dwie takie same. Ty, Łukasz, a co tak się męczysz?
Nie wiem, jakieś dziwne noże dają tutaj.
Dziwne noże.
Tak.
Chcesz pokroić nożem?
Daj. Oj, kroi się ładnie.
Ognisko zgasło. Pole kempingowe prawie zamarło. Wszyscy poszli spać. A więc dobranoc.
Się czai na ciebie pantera, za plecy się patrzy.
Dla niej wszystko jest, dla niej wszystko jest takie nowe, że ona nie ogarnia tego.
Tu N F Z.
Promenada w Kołobrzegu. Grzane?
Dobre, gorące.
No to zdrówko. Dobre winko grzane?
Może być.
To zdrówko. Dobre winko zgrzane? To zdrówko.
Bata, Bata to się wstydzi.
<laughs>
Latam za tobą, chowam się.
Zdrówko.
Ten zając coś do tego żołnierza miętę czuje chyba.
Co? Nie. Nie.
Co to za restauracja?
Fiszka, fiszka.
Fiszka, fiszka.
Ciebie się nie pytałem.
Myślałam, że tak, ogólnie się.
Fiszka, fiszka.
Fiszka, fiszka, dajcie jeść, dajcie jeść, jeść.
Mm. Żebym wiedział, to bym wziął sobie rybę.
Dobra?
Dobra? Mięciusieńkie.
Czyli jesteś zadowolona?
O, tak.
To byś widziała to, co ja jadłem. Widzisz tam przy kostce? To normalnie całą czarną miałem. Wieczor- wieczorem przychodziła taka chwila i, i się robiła cała noga czarna.
Niedotleniona.
Zjedzone smakowało, zbieramy cztery litery. Że niedziela się kończy. Można powiedzieć, że długi weekend się jeszcze nie kończy, bo jeszcze jutro mamy wolne i poniedziałek. Natomiast jutro to taki dzień do powrotu, nie? dwunasta, trzynasta, zwijamy żagle, pakujemy się i wracamy do domku. Także tyle, jeżeli chodzi o kemping Bałtyk. Trzymajcie się.
Długi weekend zakończamy. Znajomych żegnamy. Pa, pa.